Witamy, kochani. Taki chłodny, nietypowy przedświąteczny wieczór.
No co, ty jaki chłodny, zima, zapasy, bo ty... Przecież ciepło.
Pokażcie kochaniutką, w jakie szale owinięta.
No dobrze, bo zima idzie.
A co? A ja? Czapeczka. Dzisiaj będziemy próbowali. Próbowali. Próbować to już nie. Nie chodzi o samo próbowanie. Dzisiaj zaprezentujemy wam rekina. Tradycyjne danie islandzkie. I każdy powie och, ach i tak dalej. Piękna rzecz. Tradycyjne danie narodowe. Zaraz będzie tutaj smak. No dobra. Nie będziemy was trzymać w niepewności. Z tym smakiem to już nie będzie. Najpierw zacznijmy od tego, co to znaczy narodowe danie.
To jest rekin?
Kochani, nam się wydaje, że na świecie są dania tak zwane narodowe, smaczne, bajery i tak dalej. Rekin, w Norwegii śledzik jest taki narodowy, bardzo narodowy. Tam otwierają, to go czujemy w Polsce. W Azji robaczki jedzą, myszki, szczurki, węże. I to każdy mówi, to są narodowe dania, muszą być smaczne. Stop. One są narodowe. Tak, narodowe. Bo te narody musiały w końcu coś jeść. I tego rekinka historycznie kiedyś, kiedyś ludy północy yy, próbowały zjeść. Ale ten rekinek ma taką jedną wadę, świeży, świeży. Ma bardzo dużo mocznika i jest to dawka trująca dla człowieka. Ale byli tak bardzo głodni, że oni musieli tego rekina w końcu dorwać, no, no coś jeść, no, no postawili to na szali, albo z głodu umieram, albo zjem rekina, a może się uda i przeżyję. Okazało się, kochani, że ten rekin, jak on poleżał kilka miesięcy na tym piasku,
Włosek masz, kochaniutki, z rekina.
z rekina, jak on te kilka miesięcy, jak on nabrał tego wigor i jak mocznik z niego się ulotnił, powstał przysmak. Przysmak dla człowieka, który jest bardzo, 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 bardzo głodny, to jest bardzo dobry przysmak. No dla nas, kochani, przy kamerze, przy kamerze nie będziemy go próbować. Nie, nie, nie. E, To się widelcem nie je. Nie, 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 kochani. To wystarczy dla tych, którzy nie byli na Islandii. Wystarczy, jak sobie wychałeczką y, dziubnie taki jeden kawałeczek i go spróbuje. I wiecie, kto jest najbardziej zadowolony? Wiecie, kto jest najbardziej? Rodowity Islandczyk, bo on teraz współcześnie on tego nie je. Ale on jest tak zadowolony, jak on widzi tych turystów.
Którzy przyjeżdżają i to kupują, to można w Islandii dostać wszędzie. W sklepie z pamiątkami, w supermarkecie, no wszędzie, dosłownie wszędzie rekin jest jako narodowe ich danie. Tak, narodowe danie islandzkie, którego Islandczycy teraz nie jedzą. Ale jak ktoś ma ochotę, to tu jest nazwa. Ja nie mówię nie. Nie dyskutujmy o smakach. Ale co my teraz zrobimy? My go odłożymy, tego rekinka. On później pójdzie. Przejdziemy do tego, co ten rekin ma w towarzystwie. I tutaj właśnie się odzywa coś takiego wspaniałego. Ten rekin wymaga pewnego rodzaju trunku, ażeby ten jego wyśmienity smak, w cudzysłowie, <laughs> zabić.
Zabić?
Może zacznijmy od tego, że najpierw zabijmy smak. Kochaniutką, to nie jest lokowanie produktu, to nie jest namawianie, ale to jest produkt, który, który do tego rekina on jest, to jest, on jest w komplecie.
Ale to do tej ryby nieodzowny. Tak.
Zusammen razem. I kochaniutka, pod naszych...
Pod rekinka?
Ja myślę, że tego rekina już ktoś nie próbował, bo tam kartka idzie. Taki dowcip krąży na Islandii, że jak chcesz się pozbyć rodziny na święta, a jest bogata, to zaserwuj im rekina.
<laughs>
Zdrówko, kochani.
Ja tak nie pociągnę jak ty.
No, rekin robi chrap do wody.
<laughs>
No no, to jesteś foczka. Dobra. Zakręcimy, żeby promile nie uciekały.
Ja ma, jestem ciekawa tego rekina cały czas.
Hmm. A ja mam inną propozycję. Dania narodowe daniami narodowymi. Schowajmy, bo to będzie lokowanie produktu. Schowam tego, ten trunek islandzki pod stół. Kołaczkę też. Widelec może się przyda. I pokażemy wam, kochani, narodowe dania ludów północy, które oni turystom nie serwują. Nie, nie. To w restauracjach życzą sobie duże pieniądze za to.
Bardzo duże.
Tyle, że myśmy zrobili polską modyfikację. Nasza polska modyfikacja, kochani, rybki północy. To jest rybka północy, halibucik. Islandczycy wędzonego, no, oni mają problem z wędzeniem, bo tam drzewa nie ma.
Wędzony.
Bardzo mało jest drzewek. Z drewnem jest problem. Proszę bardzo, kochani. To
Mm. Zaklepuję tego.
uważam jako danie narodowe kochaniutkich. Halibucik. Danie narodowe kochaniutkich. Ale żeby nie mówić, że kochaniutcy tylko tłuszczem się opychają, Taką dużą tacę wezmę. Uwaga. I co my tutaj mamy?
A co mamy?
Następne danie narodowe. Kochaniutkich.
O, jaki ładny.
Tajemne serki.
Jaki ładny.
Również wędzone.
Ostatnio jak wędziliśmy, od razu jeden poszedł. <laughs>
Kochani, to nie wszystko. Kochaniutki zadbał, żeby były atrakcje.
O, jakie cieplutki. Jakie cieplutki.
Kochaniutka, potrzymaj to.
Trzymam.
I teraz uwaga. Dadam!
Uuu. <laughs> Jakie nierówne.
No. To jest danie narodowe. Takie trochę nierówne, bo popadliśmy, <laughs> takie kiszeczki były różne. To już nasze danie narodowe.
Będą podsuszane.
Tak zwane kabanosy polskie. Chociaż w tych kabanosach słowo kaban to wiecie, od czego się kojarzy. No, w wschodniego języku kaban to jest kaban. No nie będę tłumaczył wam. Okej. Uważam, że idealny.
Kładziesz tu?
Tak, bo on pójdzie, ten kabanosik, do podsuszenia, więc ja go tylko położę i on już po wędzeniu będzie podsuszony, zamknięty na kłódki i będzie podsuszany.
Mm-hmm. Będzie klucz u mnie.
Dobra.
O! Co tam jeszcze masz?
Hmm. Kochani, a że ja mam tu operatora, mam kochaniutko. Obiecuję im, nawet rekina im nie dałem jeszcze spróbować, to mam i dla nich coś w postaci, ja mówię, takie małe odpady produkcyjne, krótkie kiszeczki. Takie mi wyszły krótkie kiszeczki.
Jakie fajne.
No więc co będę wyrzucał kiszeczki? Troszeczkę napełnię. I hops. Wyszły takie cztery. No jest raz, dwa, trzy. Aha. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Raz, cztery.
Rozumiem.
Aha.
No i tu jeszcze jest tajemnica, która się jeszcze będzie musiała porobić troszeczkę.
<laughs> A co ty hurtownię otwierasz?
Nie no, święta idą. Święta idą, a zjeżdża się rodzina. A u nas w Polsce to jest taka cecha narodowa. Prawie w każdej rodzinie dzieci się porozjeżdżały po świecie. Mamy po prostu dzieci, które są takimi turystami. Oni jeżdżą do Anglii, jeżdżą do Niemiec, jeżdżą na Irlandię, tu i tam.
Tu i tam. <laughs>
Turyści, oni jeżdżą, zwiedzają. Tak zadbała o nas ta nasza Polska, Że nasze dzieci jeżdżą i zwiedzają. Jeżdżą i się dorabiają. Uwaga, a tutaj to będzie trochę ważyło. O, ja wam tylko pokażę, bo to jeszcze troszeczkę będzie dochodzić. A tu, a tutaj.
Oj, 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 oj.
A, to tylko szyneczka, mały taki boczuś, tu deczko kiełbaski, kolorek może być.
No, jak już teraz pokazałeś, to na pewno cała rodzina zjedzie.
No. Także kochani, tam za morzem, dajcie w te samoloty, czekam na was. Ja to jeszcze musi iść troszeczkę do dymu.
Trochę się spracowałeś.
No.
A ja muszę zadbać o, o słodkie rzeczy.
No wiesz, ja jeszcze mam jakie rzeczy, nad którymi pracowałem. Ale to nie będę o tym mówił. Nie wolno mówić. Dobra. To teraz. Teraz, kochani, mając do wyboru regionalne dania historyczne, islandzkie, regionalne dania kochaniutkich, sami wybierzcie.
<laughs>
Sami.
Sami wybieramy. Pik.
<laughs> Znowu mi się udało.
<laughs>
No to co, kochani? Tym miłym akcentem mówię wam dobranoc. Jak jutro się pojawimy na kanale, to znaczy, że rekin nam nic nie zrobił. Oby. Bajo!
Bajo. Jedną łazienkę mamy.
No.